Jak dziś, jako trzydziestosześcioletni zawodnik, postrzegasz swoją karierę zawodową w boksie? Czy jesteś spełniony, czy może uważasz, że mogłeś osiągnąć dużo więcej?
No zdecydowanie jestem spełniony. Jak ktoś zna moją historię od początku, to wie, że byłem chłopakiem, który ćwiczył kickboxing na sali A W F u. No i później przyszedłem na boks zawodowy, byłem bardzo ambitny, od razu dostawałem też pojedynki z zawodnikami, którzy teoretycznie byli lepsi ode mnie, jednak pokazywałem, że to wiarą w zwycięstwo, jak gdyby nie, nie super swoimi umiejętnościami, ale pewnym przygotowaniem atletycznym byłem w stanie wygrywać te pojedynki. No i w końcu otrzymałem szansę przede wszystkim na początku walki o Mistrzostwo Świata W B F w Afryce Południowej, też piękny wyjazd do Johannesburga, zwycięstwo z, z Tałasą.
No tak, jest to, jest to Mistrzostwo Świata w Federacji W B F, z tym, że tak jak rozmawialiśmy przed programem, no nie jest to w Europie albo w Stanach jakoś bardzo, bardzo znana federacja.
Nie no, zdecydowanie tak, no na pewno to jest jakaś szósta czy siódma w kolejności, jeśli chodzi o te prestiżowe federacje, no jest bardzo popularna w Afryce, w, w, w Azji i w Australii. Tam głównie pięściarze z tamtego regionu walczą o ten tytuł.
A dzisiaj te sukcesy cały czas mają dla ciebie bardzo duży wymiar?
Znaczy cieszy mnie to, że tak jak mówię, rozpocząłem od kickboxingu, byłem w stanie osiągnąć, zdobyć Mistrzostwo Świata W B F w boksie zawodowym kategorii ciężkiej, więc to na pewno dla mnie jest na pewno jakaś nobilitacja i radość wewnętrzna. Po mojej przygodzie amerykańskiej, po porażce z Dorim Lawrencem wróciłem do Europy i nagle otrzymałem propozycję walki z Dannym Williamsem. Nie miałem wtedy z kim trenować tutaj w Polsce, bo prosiłem Jacka Dąbrowskiego, teraz trenera Konrada Dąbrowskiego, o to, czy pomoże mi się przygotować i jak się okazało, utworzyliśmy świetny team, który był w stanie pokonać przed czasem Williamsa i dzięki temu zagwarantował nam tą walkę z Francesco Pianetą o tytuł mistrza Unii Europejskiej, gdzie zrobiliśmy świetny pojedynek z Pianetą, również przygotowując się pod okiem Jacka Dąbrowskiego. Dużo obserwatorów uznało, że ten pojedynek wygrałem z leworęcznym Pianetą, jednak sędziowie uznali remis, no i dzięki temu też również dostrzeżony zostałem przez Federację Europejską, gdzie w następnej walce została mi stworzona szansa walki o wakujący tytuł mistrza Europy z Paulo Vidozem. Byłem olimpijczykiem.
I to Mistrzostwo Europy zdobyłeś. Z tego pasa Mistrza Europy zrezygnowałeś po to, żeby móc walczyć z Witalijem Kliczką o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej i to już bardzo prestiżowej federacji W B C. Na pewno pamiętasz moment, kiedy po raz pierwszy dowiedziałeś się o tym, że masz możliwość stoczenia takiej walki. Jaka była twoja reakcja? Totalne zaskoczenie?
Wielkie zaskoczenie, no bo w pierwszej obronie miałem już nawet plakaty wydrukowane, miałem spotkać się z Audleyem Harrisonem o tytuł mistrza Europy. Nagle okazuje się, że mój promotor, menadżer informuje mnie, że są prowadzone rozmowy ze sztabem Witalija Kliczko z grupą K dwa o tym, żebym zawalczył z nim o Mistrzostwo Świata. Natomiast ja oczywiście z niedowierzaniem otrzymałem tę informację. On mówi, że naprawdę są zaawansowane rozmowy i trzeba chwilę poczekać na, na zakończenie tych rozmów. No i powiem Ci taką śmieszną historię, bo wszystko się wydarzyło siódmego marca, czyli w dniu moich urodzin. Ja dosłownie rano dowiedziałem się o tym, że ja zostałem wybrany do tej walki. Jutro ukażą się informacje potwierdzające moją osobę do walki o Mistrzostwo Świata.
To chyba najlepszy prezent urodzinowy, jaki w życiu dostałeś.
Zdecydowanie tak, zaprosiłem wtedy do siebie kilku swoich najbliższych znajomych i właśnie podczas y, y, krojenia tortu mówię, słuchajcie, mam dla was świetną informację. Oni oczywiście wszyscy nie wiedzieli, co się dzieje. Ja powiedziałem wtedy, że podpisałem walkę o Mistrzostwo Świata z Witalijem Kliczko i akurat nagrywałem to na kamerze. Widziałem po twarzach tych moich znajomych, że wielką, wielką konsternację, zdziwienie. Natomiast e, faktycznie fakt okazał się prawdziwy. Byłem zdecydowany, był, moja osoba była już główną osobą i już challengerem do tytułu Mistrza Świata kategorii ciężkiej Federacji W B C. No i wtedy zaczęła się wielka przygoda bokserska, to co na co chyba czekają wszyscy polscy zawodowi pięściarze. Stanie się prawowitym pretendentem do tytułu Mistrza Świata w ciężkiej kategorii w moim przypadku i cała ta wszystka otoczka była naprawdę ogromnym wydarzeniem dla mnie.
No właśnie, później przez kilka miesięcy kibice boksu w Polsce żyli tą zbliżającą się walką twoją z Witalijem Kliczko. Kilka konferencji, mnóstwo wywiadów. Czy czułeś, że twoja rozpoznawalność z miesiąca na miesiąc idzie bardzo mocno w górę?
No zdecydowanie tak, no ale to nie było kilka konferencji, kilka wywiadów, to było naprawdę wielkie przedsięwzięcie i to też ukłon również ze strony braci Kliczko, jak gdyby też dzięki temu przetarliśmy szlak dla Tomka Adamka, że grupa K dwa zobaczyła, że świetnie współpracuje się z polskimi promotorami, z polskimi menadżerami, bo ja między innymi zostałem zaproszony na półfinał Pucharu Niemiec w piłce nożnej na stadion Schalke. Wyszliśmy razem z Witalijem podczas tego półfinału, gdzie był mecz Schalke z Bayernem Monachium. Otrzymaliśmy pamiątkowe koszulki Schalke Gelsenkirchen, zostaliśmy, zaprosiliśmy wszystkich na tą walkę. Później ukłon braci Kliczko i przyjazd do Polski, do Warszawy na konferencję prasową, która promowała ten też pojedynek i jak gdyby wszyscy wtedy uwierzyli naprawdę, że Albert Sosnowski stał się pretendentem do walki o Mistrzostwo Świata królewskiej kategorii. No i moja zmiana trenera, czyli już bardzo poważnie do tego podszedłem i związałem się właśnie w tym czasie z Fiodorem Łapinem, uznając to za najlepszy wybór w tamtym czasie, że jednak te sukcesy trenera Łapina z grupą Sferis Promotion dawały mi, gwarantowały mi świetne przygotowania. No i tak było. No i zaczęliśmy współpracę na najwyższym poziomie. Jeszcze w międzyczasie promocja walki dzięki mojemu grupie promotorskiej, która sponsorowała mnie do tej walki, grupie Astel. To są ubezpieczenia niemieckie. Miałem też okazję pojechać na finał Mistrzostw Świata w hokeju, w hokeju dywizji A, czy na, do Kelny na mecz Rosja, Rosja, Czechy.